Jestem w tej chwili w Cinema City. Tutaj i tam są rozkłady, rozkłady dnia, jakie filmy można dzisiaj obejrzeć, ale jest to dla mnie niepotrzebne. Bo właśnie dzięki aplikacji Środy w Orange mogę sprawdzić repertuar. A właśnie, na, na, zacznę od tego, gdzie jestem. Jestem w tej chwili w Cinema City w Krakowie, w Centrum Handlowym Bonarka. I właśnie korzystając z aplikacji Środa w Orange sprawdziłem, jakie filmy są dzisiaj w ofercie i wybrałem Piraci z Karaibów na nieznanych wodach. Mogłem to sprawdzić jeszcze w domu właśnie dzięki tej aplikacji, którą pobrałem, bo dzięki intuicyjnemu repertuarowi mogłem właśnie to bardzo dobrze sprawdzić. Dodatkowo dzięki tej aplikacji można wysłać także kod S M, można wysłać także e, za prośbę o wysłanie, o otrzymanie e, kodu, dzięki któremu można otrzymać dwa bilety w cenie jednego. Kod, który potem przyjdzie, jest zapisywany w aplikacji. Dzięki temu nie ma potem potrzeby szukania w stosie wiadomości tego kodu. Wystarczy otworzyć aplikację Środy z Orange i tam właśnie się wyświetla nasz kod oraz termin ważności, do kiedy on jest ważny.
Można go potem podać przy kasie, tak?
Tak. I właśnie w tym momencie wybieram się na Piratów z Karaibów wraz z moim kolegą, który jest w tej chwili po drugiej stronie kamery. Nie wiadomo, czy go uchwyciło. I właśnie się wybieramy na seans, który zacznie się za najbliższe dwadzieścia pięć minut. Dziękuję bardzo.